Opłukaną soczewicę wkładamy do wrzącej wody i gotujemy około pięć minut. Rozgrzewamy patelnię i szklimy cebulę. Dodajemy pieczarki i smażymy około siedem minut. Następnie wkładamy ugotowaną soczewicę, doprawiamy solą oraz pieprzem i dusimy kolejne siedem minut. Na stolnicę przesiewamy mąkę, dodajemy sól oraz olej. Dodajemy ciepłą wodę i zagniatamy ciasto. Przykrywamy ścierką i odstawiamy na dwadzieścia minut. Następnie dzielimy na połowę i cienko rozwałkowujemy. Wycinamy kółka, nawilżamy wodą brzegi, nakładamy farsz i zalepiamy. Wkładamy do wrzącej osolonej wody. Gotujemy trzy cztery minuty od chwili, kiedy wypłyną na powierzchnię. Osączamy z wody i podajemy z ulubioną okrasą. I gotowe! Smacznego!